Z roku na rok odwiedza pan, panie marszałku, jarmark cysterski. Jak pan ocenia tegoroczną edycję jarmarku?
Z każdym rokiem ten jarmark cysterski jest piękniejszy i lepszy. Znacznie więcej ludzi, więcej rycerzy. No, bardzo się cieszę, że tych rycerzy jest więcej, bo to nie jest łatwa sprawa, to jest trudna sztuka. Być rycerzem, nie tylko walczyć, ale także powstrzymywać się od walki. Więc ten jarmark jest coraz piękniejszy, ładniejszy. Chętnie tutaj przyjeżdżam do Pelplina. A chcę powiedzieć, że niedawno też przysłałem pięciu senatorów rosyjskich. Organizował pobyt tutaj senator Andrzej Grzyb dla nich i są, byli zauroczeni Pelplinem, katedrą, muzeum, ale też miastem samym. Przecież to miasto w swojej takiej najważniejszej, najważniejszej części, część to miasto średniowieczne.
A jak ta impreza się na przestrzeni lat rozwinęła i jakie ma szanse rozwoju na lata przyszłe?
No, to pierwsza impreza, gdzie mnie deszcz zlał. Do tej pory jeszcze mi się zawsze udawało i była ładna pogoda. Dzisiaj też ładna, tylko chwilowo spadł deszcz, ale jak widać jarmark się rozwija, bo wydaje się, że z roku na rok jest więcej ludzi. Idąc tym korowodem, który dzisiaj przeszliśmy, patrzyłem na, na te tłumy, które są naokoło, to naprawdę robi wrażenie coraz większe. To jest coraz fajniejsza impreza. A tu bywałem wcześniej, moja córka, jako że uczyła się w szkole średniej w Tczewie, w katolickiej, tu zawsze wystawiali swoje różnego rodzaju stoiska, więc bywałem tutaj rok w rok. Ale dzisiaj tak patrzę z perspektywy kilku ostatnich lat, to rzeczywiście chyba jest największy w ostatnich latach. Najwięcej ludzi przyszło. No i też oprawa jest coraz taka ciekawsza, to wszyscy się uczą i fajnie. To, to jest coś, co jest taką wizytówką też Pelplina. Takich kilka imprez na Kociewiu mamy. Warto je pielęgnować, bo właśnie po to, żeby były takie znaczki kociewskie, żeby ludzie wiedzieli z całej Polski, że mogą przyjechać w tym i tym terminie do Pelplina, do Gniewa, Starogardu, Tczewa czy gdziekolwiek, bo jest coś fajnego. Takich parę imprez już się robi, to jest fajne. To jest jedna z takich ważnych, dobrych imprez.
Panie burmistrzu, co sprawia, że jarmark cysterski z roku na rok się rozrasta?
Ja myślę, że program, który jest przygotowywany przez organizatorów, jest przyczyną tego, że coraz więcej gości do nas przyjeżdża. Program jest bogaty, bo poza tą historyczną częścią, pokazującą, jak żyli cystersi, pokazuje również, jak żyli mieszczanie, jak żyli rycerze.
Mieszkańcy, goście są spragnieni zobaczenia walk rycerskich, zobaczenia tego, co się działo w kilka, kilkanaście wieków temu, bo to jednak trzynasty wiek, no to sporo czasu temu. Program, który jest urozmaicany co roku o nowe elementy, powoduje to, że coraz więcej chętnych przyjeżdża. Poza tym myślę, że w tym czasie na terenie województwa pomorskiego jest mniej imprez, bo to jest już rok szkolny, kiedy młodzież zajęta jest nauką w szkole, dorośli są w pracy. Stąd też wejście z takim programem powoduje to, że wszyscy chcą przyjechać zobaczyć, co też w tym Pelplinie takiego się dzieje. A poza tym jarmark to już jest jedenasty, ma swoją renomę, ma, myślę też już sławę i to chyba przyciąga. Nie ma w tym jarmarku takiego byle jakości. Jest coraz więcej kunsztu, coraz więcej doskonałości. Myślę, że ciągle się uczymy i poprawiając to, co jest złe, co jest błędne, sprawiamy to, że ten jarmark jest o wiele ciekawszy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.